Cześć, witam Was serdecznie w studiu szajbajkowym. Dzisiaj o dojeżdżaniu do pracy. Znacie elektryki z mojego kanału, znacie Zingusia, którym i Łódź zjeździłem, i gdzieś tam nawet single, i go gdzieś coś tam połamałem, poniszczyłem, żeby sprawdzić, ile taki rower za 4000 zł około może zrobić. To jest fido D11, którego będę bezpośrednio porównywał właśnie do Overfly'a, ale chcę bardzo Wam krótko opowiedzieć, jeżeli jesteście zainteresowani tym produktem, czy on się nadaje, czy tym warto będzie dojeżdżać do pracy. Więc ten rower Fido Dido, to dwie duże zalety i jedna spora moim zdaniem wada. I od tego zacznę. Zaleta numer 1 to rama i spasowanie elementów. W rowerze za 4000, 5000, 6000 nigdy jeszcze mi się nie zdarzyło jeździć rowerem tak dobrze spasowanym. Nic nie lata. Zamykam ramę, puf, zamknięta. Sterowniki, kable w środku. Bardzo, bardzo dobrze. Pod tym względem poprzykręcane śrubki i wszystko i wycentrowane koła. Pod tym względem miażdży Overfly'a. Jest o niego w przecenie, bo taka jest polityka cenowa producenta, jakieś 200 zł tańszy. Druga zaleta tego sprzętu to zasięg. 100 km na papierze i w rzeczywistości może to być na równych drogach 100 km. Przejechałem na minimalnym, pierwszym z trzech poziomów wspomagania 25 km. Nic się nie wydarzyło jeszcze na wyświetlaczu. Miałem 4 z 4 kresek. Potem przełączyłem na średnie. Długo mi zajęło, zanim mi spadła jedna kreska, a potem już jechałem na manetce do studia tutaj paręnaście kilometrów, jakieś 18 kilometrów. Nie udało mi się wyjechać baterii, więc bardzo dobrze pod względem zasięgu. Oznacza to, że bateria jest dobrej jakości, ale trzecia rzecz, wada. Silnik nie jest zbyt mocny. To znaczy, wszyscy Wam podadzą 250 watów, natomiast tak będzie na papierze. I tyle ten pewnie silnik ma, ale moment obrotowy pewnie jest niski. Pewnie też taki zaplanowano to wszystko elektronicznie, żeby silnik nie zabierał za dużo z baterii. W praktyce pierwsze wspomaganie, ja ważący 74 teraz kilo, to była prędkość jakieś 19 km po prostej, nie było jak w Zingu, że od razu 25 km. Drugi poziom wspomagania 21, 22 i trzeci nie rozpędza mnie za bardzo do 25. Kiedy włączam manetkę, manetka mnie rozpędza do 25 km na godzinę. Na manetce ten rower jest mocniejszy. Pamiętajcie, że taka manetka, czyli kiedy wciskacie sobie manetkę, nie musicie pedałować, sprawia, że rower staje się skuterem i trzeba znać przepisy, gdzie wolno pojechać, kiedy trzeba takie coś zarejestrować, ubezpieczyć i tak dalej. Więc jeżeli chodzi o jakość wykonania, jestem bardzo mile zaskoczony. Nie obawiajcie się tym, że bateria schowana w ramie będzie oznaczała brak możliwości <laughs> wyregulowania wysokości siodełka, bo może być dużo za wysoko dla każdego normalnego człowieka. Stąd też taki właśnie kabelek, który musi być elastyczny.
To ma też dwie zalety. Baterię można wziąć pod pachę, rower nawet zostawić w bagażniku samochodu. Możecie dojeżdżać 50 km do Wrocławia, zostawiać auto pod Wrocławiem, czy na pierwszym parkingu, jakieś tam są strefy komunikacji, tak? Wyciągasz rower z bagażnika i jedziesz. Przyjeżdżasz do domu, wyciągasz baterię, ładujesz. <laughs> I nie będziesz tego musiał robić, czy musiała robić codziennie, bo to naprawdę na długo wytrzyma. Druga rzecz, skoro bateria nie jest tu, tylko tu, rower jest krótszy, znacznie krótszy od Zinga. Mówiłem Wam, że Zing jest dla mnie za długi. Dla kobiet, dla niższych osób już w ogóle, moim zdaniem jest to po prostu długi rower, wymusza to bateria. Bateria jest tutaj, jest długa, tu mamy krótką ramę. Kompaktowa, wygodna, bardzo fajnie się tym operuje, po złożeniu mało miejsca zajmuje, bardzo fajnie. Pamiętajcie tylko, że wada, czyli niska moc, w zasadzie eliminuje jedną grupę osób. Osoby, które mieszkają w terenie górzystym, czy też mocno pagórkowatym. Ciężko Wam będzie pod górę. Po to mówię Wam, jeździcie e-bajkami, żebyście, my wszyscy, bo ja już to robię, żebyśmy mniej jeździli samochodami. Więc jeżeli nie chcemy jechać samochodem, nie chcemy się spocić, chcemy świeżo przyjechać do pracy, bo nie mamy jeszcze dla rowerzystów przygotowanych pryszniców do wykąpania się, no to musi mieć rower swoją moc. On musi te 25 km jechać sobie spokojnie. Ten na prostej, ledwo, ledwo na manetce, a pod górę. Więc jeżeli chodzi o góry, wzniesienia, nie za bardzo. We Wrocławiu jeździłbym. Troszkę wolniej bym jeździł tym rowerem, bo jeździ wolniej. No chyba że się wspomagacie manetką, zależy jak jeździcie, czy zgodnie z przepisami. Ale jeździłbym, bo to jest sprzęt, który bardzo szybko Was dowiezie przez zatłoczone miasta i nie spalicie benzyny i nie spalicie prądu w samochodach elektrycznych, które są mega drogie, wcale nie są takie bardzo ekologiczne i mają krótkie zasięgi. Poza tym zabierają tyle samo miejsca na parkingach, których nie ma w miastach. Akurat mówię o Wrocławiu, bo Wrocław dobrze znam. Więc tyle jeśli chodzi o Fiido. Bardzo dobrze spasowany, nic nie lata. Jechałem przez las, koła 20-calowe tej szerokości z tym bieżnikiem radzą sobie dobrze nawet na szutrze, jeżeli dojeżdżacie gdzieś przez pola, łąki do waszego domu, ten rower przejedzie. Poza tym zasięg genialny, no i moc silnika, malutki silniczek, no nie rozpozna się tak za bardzo nawet, że to jest e-bike. Do jazdy po prostej fajnie, choć odrobinkę wolniej niż te 25 km na godzinę, a po górach już nie za bardzo. Fiido D11.